Wysoka Rado, otwieram obrady dwudziestej szóstej sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach zwołanej w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeciego ustawy o samorządzie gminnym i stwierdzam, że zgodnie z listą obecności w posiedzeniu uczestniczy dwudziestu radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego dwudziestu jeden radnych stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych decyzji. Witam prezydenta, zastępcę prezydenta miasta, Państwa radnych i mieszkańców naszego miasta. Przystępujemy do przedstawienia porządku obrad. Porządek Państwo mają załączony do materiałów sesyjnych. Liczy on cztery punkty. <clears throat> Czy są jakieś wnioski bądź uwagi do porządku obrad? Dziękuję, nie widzę. Uznaję ten punkt porządku obrad za zamknięty, równocześnie punkt jeden i dwa za zrealizowane. I przystępujemy do podejmowania uchwały, która jest przedmiotem naszej dzisiejszej sesji, a mianowicie w sprawie wyrażenia opinii w sprawie wyjścia gminy Świętochłowice w skład tworzonego na terenie województwa śląskiego Związku Metropolitalnego, o którym mowa w artykule jeden ustęp dwa i trzy ustawy z dnia dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku o Związku Metropolitalnym w województwie śląskim. Prosimy pana prezydenta miasta o parę słów w sprawie tej uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, pragnę przedstawić uchwałę, projekt uchwały w sprawie wyrażenia opinii w sprawie wejścia gminy Świętochłowice w skład tworzonego na terenie województwa śląskiego Związku Metropolitalnego, o którym mowa w artykule pierwszym ustęp dwa i trzy ustawy z dnia dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego o Związku Metropolitalnym w województwie śląskim. Paragraf pierwszy mówi o tym, że po przeprowadzeniu konsultacji z mieszkańcami gminy Świętochłowice opiniuje się pozytywnie przystąpienie gminy Świętochłowice do Związku Metropolitalnego tworzonego na podstawie przepisów ustawy z dnia dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku o Związku Metropolitalnym w województwie śląskim. Paragraf drugi. Odpis niniejszego, niniejszej uchwały zostanie przekazany Radzie Miasta Katowice. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Świętochłowice. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, w związku z wejściem w życie ustawy o Związku Metropolitalnym w województwie śląskim w wyniku konsultacji z mieszkańcami gminy Świętochłowice, który był jednym z elementów przystąpienia do Związku Metropolitalnego województwa, w województwie śląskim, od czternastego do dwudziestego siódmego kwietnia przeprowadzone były konsultacje na terenie naszego miasta. Tutaj taka krótka informacja.
Te konsultacje wyszły bardzo dobrze, jeżeli chodzi o naszą gminę. Liczba otrzymanych formularzy konsultacyjnych to dwieście sześćdziesiąt dwa, liczba głosów ważnych dwieście pięćdziesiąt dwa, liczba głosów ważnych oddanych na tak to jest dwieście pięćdziesiąt dwa, czyli generalnie dziesięć głosów było tylko nieważnych, natomiast wszystkie, wszystkie pozostałe były oddane na tak, czyli mieszkańcy określili się za wejściem w Świętochłowic do Związku Metropolitalnego. Gmina przystępująca do Związku Metropolitalnego wnosi do niego swój potencjał, specyfikę oraz szczególny charakter. Metropolia zaś, korzystając z zasobów i możliwości wszystkich gmin w oparciu o wizję, plany i strategie, jest w stanie zagwarantować harmonijny rozwój całości. Mając na uwadze powyższe, podjęcie przedmiotowej uchwały jest w pełni uzasadnione. Takim terminem zawitym do przeprowadzenia stosownych uchwał, czy podjęcia stosownych uchwał o przystąpieniu do Związku Metropolitalnego to siedemnasty, ustalony siedemnastego maja przez Katowice. Następnie cały pakiet dokumentów, komplet dokumentów związanych z przeprowadzonymi konsultacjami oraz uchwałami czterdziestu jeden gmin na województwa subregionu centralnego zostanie przekazany przez Katowice do, do Rady Ministrów, do, za pośrednictwem stosownego ministerstwa. No i następnie Rada Ministrów w formie rozporządzenia przeprowadzi ostateczną delimitację tego obszaru, <clears throat> czyli albo przychyli się do gmin tworzących związek. Są to jest bardzo rozległy związek składający się z czterdziestu jeden gmin, jak Państwu mówiłem na ostatniej sesji, od Siewierza po Rudziniec, <clears throat> zawierający również gminy Górnośląskiego Związku Metropolitalnego, za wyjątkiem Jaworzna, które niestety, ale nie, nie przystąpiło. Natomiast ideą ustawy o Związku Metropolitalnym w województwie śląskim, które jest dedykowane stricte naszemu regionowi, to gminy mogą zostać włączone mimo własnej woli czy mimo sprzeciwu, więc tym samym ta, ta, te granice tego związku mogą być przesunięte, mogą być zawężone, więc nawet Jaworzno, które w tej chwili kontestuje metropolię, może się w tej metropolii znaleźć. Oczywiście nie byłoby to właściwe, ponieważ ja osobiście wychodzę z założenia, że metropolię i taki obszar funkcjonalny, taką sieć metropolitalną miast powinny tworzyć takie gminy, tacy prezydenci, wójtowie, prezydenci rady miast, które no, są w stu procentach przekonane co do właściwości, co do jakiejś takiej wartości dodanej dla zarówno poszczególnych gmin, jak i dla całej metropolii ogółem. Proszę Wysoką Radę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję bardzo panu prezydentowi. Szanowni Państwo radni, czy ktoś w sprawie projektu uchwały chciałby się wypowiedzieć? Dziękuję Państwu bardzo. Przystępujemy do podejmowania uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały?
Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam jednogłośne podjęcie uchwały. dwudziestu radnych za. I w związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję wszystkim za udział i zamykam obrady dwudziestej szóstej sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach.